Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak niektóre osoby starsze utrzymują swoją łazienkę w nieskazitelnej czystości, nigdy nie szorując ani nie schylając się? Sekret nie tkwi w tanich środkach czyszczących ani agresywnych chemikaliach. Kryje się on w posiadaniu pięciu prostych rzeczy, które dyskretnie wykonują za ciebie całą ciężką pracę. Jeśli z wiekiem coraz trudniej było ci sprzątać łazienkę, nie jesteś w tym sam, sama. Wielu seniorów uważa, że schylanie się nad wanną, sięganie za toaletę czy szorowanie ścian prysznica jest wyczerpujące. To nie tylko męczące, ale może być wręcz niebezpieczne. Śliskie podłogi, ciężkie wiadra i drażniące opary sprawiają, że sprzątanie jest jednym z najbardziej znienawidzonych obowiązków na starość. Ale mam dla ciebie dobrą wiadomość. Dzięki odpowiednim rozwiązaniom twoja łazienka może pozostać świeża i czysta niemal bez wysiłku. W dzisiejszym wideo odkryjemy pięć nieoczekiwanych rzeczy, które sprawią, że twoja łazienka będzie lśnić niemal bez wysiłku. Dowiesz się, co działa dyskretnie w tle, jak sprawić, by czystość była automatyczna i jak stworzyć przestrzeń, która każdego dnia będzie świeża, bez kiwnięcia palcem. Jeśli kiedykolwiek marzyłeś o tym, by na zawsze pozbyć się szczotki do szorowania, zostań ze mną. To, co zaraz odkryjesz, może całkowicie zmienić twoje myślenie o sprzątaniu. Nie chodzi o to, by pracować ciężej, lecz sprytniej. Zatem zaczynajmy. Numer jeden. Niewidzialna tarcza, która odpycha brud. Pierwszy sekret czystej łazienki bez ciągłego szorowania polega na posiadaniu tego, co nazywam niewidzialną tarczą. To nie magia. To po prostu użycie preparatu hydrofobowego w sprayu na szklane powierzchnie prysznica, płytki i umywalkę. Większość seniorów nie zdaje sobie sprawy, ile osadów powstaje z powodu przylegającej wody. Kiedy kropelki wody pozostają na powierzchni, zatrzymują osad z mydła, kurz i bakterie. Z czasem tworzy się ten mętny nalot, który tak trudno usunąć. Ale kiedy spryskasz powierzchnię powłoką hydrofobową, zmienia to wszystko. Woda nie przylega już do powierzchni. Zsuwa się, zabierając ze sobą brud i resztki. Możesz to sobie wyobrazić jako zapewnienie swojej łazience pancerza ochronnego. Działa dyskretnie za każdym razem, gdy bierzesz prysznic. A co najlepsze, może utrzymywać się przez wiele tygodni. Pewnego razu pomogłem osiemdziesięciodwuletniej sąsiadce, pani Marcie, która powiedziała, że jest zmęczona cotygodniowym spędzaniem jednej godziny na czyszczenie drzwi prysznicowych. Wypróbowała ten prosty sposób, spryskując powierzchnię preparatem hydrofobowym po gruntownym sprzątaniu i dwa miesiące później jej szyba nadal była krystalicznie czysta. Powiedziała mi: Kiedyś myślałam, że czystość to szorowanie. Teraz wiem, że to zapobieganie. To jest ta zmiana myślenia, której potrzebuje każdy senior. Zapobieganie to prawdziwy sekret czystości bez wysiłku. Kiedy powstrzymujesz brud, zanim zdąży się pojawić, twoja łazienka sama się utrzymuje. Ten jeden nawyk oszczędza twoją energię, chroni kręgosłup i sprawia, że twoja przestrzeń wygląda jak nowa. Nie musisz gonić za bałaganem. Wystarczy, że uniemożliwisz brudowi przyleganie. Więc zanim pomyślisz o kupowaniu nowych szczotek czy środków czyszczących, zacznij od tarczy. Jest niewidzialna, cicha i potężna. Jak mieć pomocnika do sprzątania, którego nigdy nie musisz opłacać. Numer dwa. Samooczyszczający się pomocnik, który pracuje, gdy ty śpisz. Druga rzecz, którą powinien mieć każdy senior, jest tak prosta, a zarazem tak potężna, że czyści twoją toaletę za ciebie, bez podnoszenia deski. Mówię o automatycznych tabletkach do czyszczenia toalety lub dozownikach, które uwalniają niewielką ilość środka czyszczącego przy każdym spłukaniu. To jakby zatrudnić maleńkiego woźnego, który pracuje bez przerwy. Utrzymuje świeżość muszli klozetowej nawet podczas snu. Od lat wiele osób starszych obawiało się czyszczenia toalety. Jest to najtrudniejsza do dosięgnięcia, najbardziej nieprzyjemna i często najbardziej wymagająca fizycznie część utrzymania łazienki. Ale to, czego większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, to fakt, że technologia już dawno rozwiązała ten problem. Nowoczesne systemy samooczyszczające nie tylko sprawiają, że twoja łazienka ładnie pachnie. Rozkładają bakterie, osady wapienne i kamień, zanim zdążą się w ogóle utworzyć. Weźmy na przykład Jerzego, siedemdziesięcioośmioletniego, emerytowanego stolarza, którego znam. Co weekend spędzał pół godziny na szorowaniu szczotką do toalety, aż bolały go ręce. Potem pewnego dnia jego córka, Teresa, zainstalowała mały dozownik, który przypina się do boku muszli klozetowej. W ciągu tygodnia zauważył coś niezwykłego. Żadnych plam, żadnego zapachu, żadnego szorowania. Powiedział, że czuł się, jakby to był mały cud w plastikowym klipsie. Ta niewielka zmiana oszczędza nie tylko wysiłek, ale także zachowuje godność. Wielu seniorów ma problemy ze schylaniem się, równowagą i koordynacją podczas sprzątania, co zwiększa ryzyko upadków. Z automatycznym środkiem czyszczącym możesz pozbyć się tego zmartwienia. Jest bezobsługowy, bezpieczny i niezawodny. A ponieważ działa za każdym razem, gdy spłukujesz wodę, dzień po dniu bez narzekania wykonuje za ciebie odrobinę sprzątania. Jeśli kiedykolwiek czułeś się zawstydzony nieprzyjemnymi zapachami z łazienki lub plamami z wody, ten mały pomocnik może sprawić, że twoja łazienka znów poczuje się jak nowa. Sekretem jest konsekwencja. Pozwalanie, by małe, stałe działania zastąpiły duży, wyczerpujący wysiłek. Jeśli nadal oglądasz to wideo i uważasz te wskazówki za wartościowe, proszę, napisz w komentarzu cyfrę dwa poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam zasubskrybować i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć wartościowe treści, aby Cię informować i inspirować. Teraz przejdźmy dalej. Numer trzy. Strażnik powietrza, który walczy z wilgocią i pleśnią. Wilgoć to prawdziwy wróg każdej łazienki, szczególnie dla seniorów, którzy biorą gorące prysznice lub długie kąpiele, aby ukoić swoje mięśnie. Para unosi się, powietrze staje się ciężkie i zanim się obejrzysz, pleśń zaczyna cicho rosnąć za kafelkami, na suficie, a nawet wokół kranów. Możesz tego początkowo nie zauważyć, ale ona tam jest, rozprzestrzeniając się po kawałku. Prawdziwy sekret, aby nigdy więcej nie musieć sprzątać łazienki, polega na powstrzymaniu pleśni, zanim w ogóle się pojawi. I właśnie w tym miejscu wkracza do akcji małe, ale potężne narzędzie – pochłaniacz wilgoci czy też osuszacz powietrza. Nie musi być wymyślne ani drogie. Nawet niewielki pochłaniacz wilgoci, choćby w formie wtyczki do gniazdka, może zdziałać prawdziwe cuda w twojej łazience. Muzyka. Jego działanie polega na wyciąganiu nadmiaru wilgoci z powietrza, co skutecznie uniemożliwia rozwój pleśni i bakterii. To tak, jakby mieć cichego strażnika, który pracuje dla ciebie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Pozwól, że opowiem ci o Krystynie, siedemdziesięciosześcioletniej seniorce, która mieszka w małym mieszkaniu z łazienką bez okna. Przez lata walczyła z uporczywą czarną pleśnią wokół płytek pod prysznicem. Używała wybielaczy, octu i rozmaitych aerozoli, ale pleśń zawsze wracała. Potem kupiła mały osuszacz powietrza, mniej więcej wielkości pudełka po płatkach śniadaniowych. Po zaledwie dwóch tygodniach zauważyła coś niezwykłego. Muzyka. Żadnych nowych plam pleśni, żadnego stęchłego zapachu, a powietrze stało się nawet lżejsze. Roześmiała się i powiedziała: nie sprzątałam przez dwa tygodnie, a jest czyściej niż kiedykolwiek. Wilgoć bywa podstępna i łatwo ją nie docenić. Możesz myśleć, że przetarcie ścian czy uchylenie drzwi wystarczy, ale uwięziona wilgoć utrzymuje się długo po tym, jak opuścisz łazienkę. Z czasem to właśnie ona zamienia się w lepką warstwę na lustrach i w ten ledwie wyczuwalny zapach stęchlizny, który nigdy do końca nie znika. Ale dzięki odpowiedniej kontroli wilgotności twoja łazienka staje się samoistnie czystą przestrzenią. Bez szorowania, bez pleśni. Muzyka bez bałaganu. A to coś jeszcze ważniejszego. Kontrolowanie wilgotności nie tylko chroni twoją łazienkę. Chroni również twoje zdrowie. Seniorzy z problemami z oddychaniem, alergiami lub słabszym układem odpornościowym często cierpią bardziej, gdy zarodniki pleśni unoszą się w powietrzu. Prosty pochłaniacz wilgoci może po cichu zabezpieczyć zarówno twoją łazienkę, jak i twoje dobre samopoczucie. Zatem, zanim sięgniesz po żrące środki czyszczące, sięgnij po coś sprytniejszego. Pozwól powietrzu posprzątać za ciebie. Czyste powietrze oznacza czysty dom i czystsze, łatwiejsze życie.
Muzyka. Sposób czwarty. Sztuczka prysznicowa, która czyści się sama. Jednym z najbardziej frustrujących miejsc do sprzątania w łazience jest obszar prysznica. Osady z mydła, resztki szamponu i osad kamienny na płytkach sprawiają, że wszystko staje się matowe. Dla wielu seniorów sprzątanie prysznica oznacza schylanie się, wyciąganie i szorowanie na śliskich powierzchniach. Niebezpieczna kombinacja. Ale oto prosta, genialna sztuczka, która sprawi, że twój prysznic będzie czyścił się sam. Codzienny spray do prysznica. Ten spray nie jest silnym środkiem czyszczącym. To lekka mgiełka, której używasz po każdym prysznicu. Wystarczy spryskać ściany, szybę, a nawet okolice kranu, zanim wyjdziesz. I to wszystko. Muzyka składniki rozpuszczają osady z mydła i zapobiegają gromadzeniu się brudu. Bez wycierania, bez spłukiwania, bez schylania. Po prostu spryskaj i odejdź. Moja przyjaciółka Helena, siedemdziesięciodziewięcioletnia, zaczęła tego używać po tym, jak jej lekarz ostrzegł ją przed ryzykiem upadku podczas sprzątania. Powiedziała mi, że spryskuje prysznic zaraz po każdym użyciu. Miesiąc później jej płytki nadal lśniły bielą. Uśmiechnęła się i powiedziała: kiedyś myślałam, że czystość to była mordęga. Muzyka. Teraz to już tylko nawyk. Ta metoda działa, ponieważ czas staje się twoim sprzymierzeńcem. Spray działa, gdy prysznic jest jeszcze ciepły i wilgotny. Muzyka więc rozpuszcza osady, zanim stwardnieją. Pomyśl o tym, jak o szczotkowaniu zębów dla twojej łazienki. To proste dbanie, które zapobiega większym muzyka problemom w przyszłości. Wielu seniorów waha się przed wypróbowaniem nowych produktów, ale ten dotyczy niezależności. Kiedy nie musisz szorować prysznica, nie musisz polegać na innych. Oszczędzasz siły na rzeczy, które naprawdę lubisz robić. I jest jeszcze jedna korzyść, o której większość ludzi nie myśli. Twoja łazienka pachnie świeżością przez cały dzień, ponieważ osady i bakterie nigdy nie mają szansy się nagromadzić. Każdego ranka budzisz się w czystszej, bardziej zachęcającej przestrzeni. Muzyka. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te wskazówki za wartościowe, proszę, napisz w komentarzu cyfrę cztery, żeby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś, polecam Ci subskrybować i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrych treści, aby Cię informować i inspirować. Teraz idźmy dalej. Sposób piąty. Muzyka, magia mikrofibry i minimalnego wysiłku. Ostatnia tajemnica zawsze czystej łazienki to nie gadżet ani spray. To materiał, którego używasz. Ściereczki z mikrofibry mogą wydawać się proste, ale są jednym z najpotężniejszych narzędzi dla seniorów, którzy chcą raz na zawsze przestać szorować.
Muzyka. W przeciwieństwie do ręczników papierowych czy starych szmat, mikrofibra chwyta brud, wchłania wilgoć i zatrzymuje kurz bez żadnych środków chemicznych. Jedno szybkie przetarcie usuwa to, co inne pozostawiają i osusza powierzchnię tak szybko, że pleśń i bakterie nigdy nie mają szansy się rozwinąć. Oto dlaczego to ma znaczenie. Łazienki są naturalnie wilgotne, a zwykłe ręczniki tylko rozmazują wilgoć. Muzyka. Ale mikrofibra działa inaczej. Zatrzymuje ją w sobie. Jedną ściereczką możesz osuszyć lustro, przetrzeć umywalkę, a nawet nabłyszczyć krany. Nie sprzątasz ciężej, tylko mądrzej. Janina, osiemdziesięcioczteroletnia wdowa, którą kiedyś odwiedziłem, pokazała mi, jak utrzymuje swoją łazienkę w czystości w mniej niż pięć minut tygodniowo. Jedną suchą ściereczkę z mikrofibry trzyma wiszącą przy zlewie. Po umyciu zębów lub rąk szybko przeciera blat i kran. To takie proste, powiedziała. Muzyka. Nawet nie myślę o tym jak o sprzątaniu. To po prostu część mojej codziennej rutyny. Jej łazienka wyglądała, jakby była profesjonalnie wysprzątana, a przecież nie użyła ani jednego produktu czyszczącego. Muzyka mikrofibra jest delikatna dla starzejących się dłoni, bezpieczna dla wszystkich powierzchni i łatwa do prania. Możesz używać tej samej ściereczki przez wiele miesięcy, a i tak będzie działać jak nowa. Kluczem jest uczynienie ich widocznymi. Powieś jedną przy zlewie, jedną przy prysznicu i jedną przy toalecie. Kiedy narzędzia do sprzątania są w zasięgu ręki, czystość staje się automatyczna. Muzyka. Dla seniorów prawdziwym celem nie jest perfekcja, lecz wygoda. Zasługujesz na dom, który jest świeży, ale nie wymaga wysiłku. Dzięki mikrofibrze możesz wyeliminować najcięższą część sprzątania – szorowanie, schylanie się i wyciąganie, i zastąpić ją lekkimi, niewymagającymi wysiłku ruchami. Małe nawyki czynią największą różnicę. Jedna ściereczka, jedno przetarcie, muzyka, jedno drobne działanie naraz i nagle twoja łazienka pozostaje tak nieskazitelna, jak w dniu, w którym ją posprzątałeś. Ponieważ prawdziwa czystość to nie kwestia ciężkiej charówki, lecz sprytnych rozwiązań. Jeśli nadal oglądacie ten film i te muzyka, wskazówki wydają się wam cenne, zostawcie proszę w komentarzu cyfrę sześć, abym wiedział, a, że jesteście z nami. A jeśli jeszcze nie subskrybowaliście, gorąco zachęcam do subskrypcji i włączenia dzwonka, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Wasze wsparcie pomaga nam nieustannie tworzyć wartościowe treści, które Was informują i inspirują. Przejdźmy teraz do podsumowania. Ostatnie przemyślenia. Utrzymanie łazienki w czystości nie powinno być syzyfową pracą, zwłaszcza w starszym wieku.
Nie chodzi tu o to, by pracować ciężej, lecz o to, by tak urządzić swoją przestrzeń, by sama dbała o siebie. Dzięki tym pięciu prostym krokom nie tylko sprzątacie łazienkę. Wy tworzycie sobie przestrzeń wolności. Żegnacie się z bólem pleców, z niekończącym się szorowaniem i frustracją walki z brudem, który zdaje się zawsze powracać. Kiedy wprowadzacie małe zmiany, dzieje się coś niezwykłego. Wasz dom staje się lżejszy, ciało czuje się bezpieczniej, a umysł staje się spokojniejszy. Każdy z tych nawyków, stosowanie środków odpychających, narzędzi samooczyszczających, kontrola obiegu powietrza, automatyczne odświeżacze i mikrofibra, współpracuje ze sobą niczym zgrany, dyskretny zespół, sprawiając, że wasze codzienne życie staje się płynniejsze i bardziej komfortowe. Wielu seniorów często nie docenia, jak ogromny wpływ ma ich otoczenie na samopoczucie. Kiedy jednak łazienka pozostaje czysta, nagle zmienia się wasz sposób rozpoczynania dnia. Muzyka. Czujecie się zorganizowani, odświeżeni i pełni dumy. To poczucie ładu i porządku przelewa się na każdą inną sferę życia. Poruszacie się wolniej, uśmiechacie częściej, a nawet śpicie lepiej, ponieważ nie nosicie już w sobie drobnych zmartwień. Czystość to nie dążenie do perfekcji, to dążenie do spokoju. Chodzi o stworzenie przestrzeni, która was wspiera, zamiast bezlitośnie wyczerpywać. A jeśli uda się wam to osiągnąć bez podnoszenia mopa czy szorowania kolan, to naprawdę opanowaliście sztukę mądrego życia w swoich późniejszych latach. Muzyka. Zatem spoglądając dziś na swoje mieszkanie, zadajcie sobie pytanie, co mogę uprościć? Im łatwiejsze staje się życie, tym więcej czasu zyskujecie na to, co naprawdę ważne, na zdrowie, na radość i na ludzi, których kochacie. Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Chętnie dowiemy się, co myślicie. Zostawcie komentarz pod filmem i podzielcie się jedną rzeczą, której nauczyliście się dzisiaj oraz tym, jak planujecie ją wykorzystać w swoim życiu. Wasze przemyślenia są dla nas bardzo ważne, dlatego nie wahajcie się nimi dzielić. Czytanie waszych komentarzy daje nam ogromną motywację i jest dla nas wielką zachętą. Jeśli podobał wam się ten film i uważacie go za pomocny, prosimy o polubienie, subskrypcję i udostępnienie. Wasze wsparcie pomaga nam nieustannie tworzyć wartościowe treści, które Was informują i inspirują. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.